Siemaneczko, z tej strony sandarmods.pl. Dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek ze Skywarsów. Tak. Więc skaczemy. I to już jest pierwsza mapa. Jak widać, obok nas jest jakiś typ, którego z przyjemnością dedniemy, ale jak będziemy mieli perłę, to idziemy na środek. Jak będziemy mieli dwie, to przyjemnością go dednę. I właśnie o to chodzi, ale jest jedna, więc chyba pójdziemy na środek. Oj, ale jeszcze... Uuu, la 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 la. Cieszę się z łuku, ale i tak idziemy na środek, więc... Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Plecy mi zrobił Zarunie jakoś. Więc idziemy na kolejną arenę. Tylko najpierw jeszcze zobaczę, co tu mamy. Idziemy do gry. Jesteśmy na kolejnej arence, to jest arena jakaś tam, więc mamy już i ty tutaj. Ciężki dzień był dzisiaj po prostu, no ciężki, ciężki. Możecie powiedzieć, jak wam się spędził, jak dla was był łatwy, więc ja wam trochę tak jakby zaskakuję. Ja wam robię filmy, wy postawiacie suby. Umawiamy się tak, dobra? No. Więc i idziemy tu. I mamy łuk, bardzo dziękuję za bardzo dobry łuk. I zapraszam też na serwer mojego kolegi, bardzo fajny. <clears throat> Przy okazji on nagrywał ten reklamę, więc jeszcze nie skończyliśmy go do końca tam w robieniu, ale jest super. Jest taki...
Taki fajowy jest. Więc tu jest typ. Aura chyba. Tak, chyba raczej aura. Więc idziemy na kolejną arenę. Trochę są takie lagi, ale to może chociaż jednego typa dedniemy. Jak dednę jednego typa, to nie wiem. Stawiacie milion łap w górę. Dobra? No, albo chociaż 100. Bo mi nawet zawsze dobrze szło, ale teraz nie, więc macie mi postawić. O, skrzynia. Bardzo dziękuję za dobrą broń. Idziemy do tej skrzyneczki. Uwaga. Bo się boję tego typa. A tutaj nikogo nie ma, więc... Dobra, już mamy killa. Brawo dla mnie. Więc. Jesteśmy już przy skrzynce. I mamy koksa w niej. Yo. Mamy koksa w niej. Yo, oh, oh. Koksa w tej skrzynce mamy, więc... Dobra, dedniemy go, dedniemy go, dedniemy go. On ma deda, on ma deda. I brawo! Dla mnie wygraliśmy tą arenkę.
Więc idziemy na kolejną, już ostatnią. Witam na ostatniej arenie, chyba nam tu pójdzie, ale nie wiem za bardzo, czy nam tu pójdzie w tej arence. Tylko po prostu, żeby było szybko. VIPy wbili, więc będzie trudno. Chociaż nie wiem, jak dedłem tamtego typa, to brawa dla mnie. Wygrałem całą mapę i tak. Wygrałem mapę. Proszę, miecz, jest miecz i druga perełka. Tak jest, tak jest, tak, tak ma się zdobywać itemy. Ją i idziemy do typa, nie na środek jeszcze. Musimy dednąć typa. Dobra, więc idziemy do tego typa może. Uj, uj, uj. Kurde. O, dobra. I to jest chyba na koniec tego nagrywania. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba i wbijajcie na serwa, więc pa. Psz.